Opowiadam, co się stało z łóżeczkiem wtedy. Ona obudziła się na zjeżdżalni. Mam to wyciąć, czy nie? <laughs> Czy niech ludzie widzą prawdę? Wygląda u nas mierzenie temperatury.
Cześć wszystkim! Dzisiaj będę malować paznokcie.
Jeszcze ja nagrywam vloga. Słuchajcie, <laughs> nagrywamy tego vloga dzisiaj z windy, chciałam powiedzieć. Nagrywamy dzisiaj z łóżka. Właśnie ostatnio ktoś narzekał, że cały czas nagrywamy z windy, więc niestety dzisiaj nagrywamy z łóżka, ponieważ mam trójkę chorych dzieci w domu. Tak, Aisha? Co się stało? Kto opowie?
Ja zachorowałam.
Majka też z chusteczkami.
Mogę już malować paznokcie.
Malu, malu. Słuchajcie, co było? Przedwczoraj Aisha miała katar i gorączkę, więc już nie poszła do szkoły. Ja miałam nadzieję, że Elias i Maja nie zarażą się. I właśnie wczoraj Aisha już <laughs> nie miała gorączki i pozostał jej tylko katar. I się okazało, że Elias ma katar, Maja ma katar. I właśnie dzisiaj się okazało, że Elias ma gorączkę, czy jak to się nazywa, stan przedgorączkowy, czyli 37,3 stopnie. Maja też miała w nocy tyle samo. Chorujemy. I ja też dzisiaj postanowiłam, że nagram dla was vloga, ponieważ też już czuję się tak mocno, nie za bardzo, boli mnie głowa. Jak się czujesz, Eliasku? Już lepiej? Lepiej? Tak? Opowiedz widzom, jak się czujesz. Odwrócił się. Słuchajcie, to pierwsza choroba Eliaska. Pierwszy raz ma podwyższoną temperaturę. Więc nie wiem, jak to będzie. Dla mnie to z nim pierwszy raz.
Łapka w górę dla chorej Mai.
Łapka w górę dla chorej Mai. Tak, i dla ciebie łapka w górę. U Mai jest tak, że jej organizm zazwyczaj właśnie na wirusy reaguje zupełnie inaczej. Czyli u niej od razu jest bardzo wysoka gorączka, prawie 40 stopni i już kolejnego dnia ona jest zdrowa. U Aiszy inaczej. Aisha może mieć przez kilka dni podwyższoną temperaturę gdzieś 37, około 38 stopni i już. Z Eliaskiem jeszcze nie wiemy. Ty mnie chcesz zjeść, tak? Jadłeś przed chwilą, już chcesz mnie zjeść. Chyba widać po mnie, że ja też już średnio się czuję. A, widzisz, słyszysz? Aisha, co wyprawiasz?
Maluję paznokcie.
Za chwilę z Aiszą pouczymy się trochę, ponieważ Tosia wysłała też, to znaczy mama Tosi, Gabrysia, wysłała dla Aiszy <laughs> zadania, które były w szkole. I właśnie, najważniejsze. Skąd Aisha przyniosła wirusa? Wiem, że to Aisha przytargała do domu nam wirusa ze szkoły.
Ale ja to nie specjalnie.
Ponieważ okazało się właśnie, mama Tosi nam wczoraj powiedziała, że pani wychowawczyni też już nie ma w szkole.
choruje i połowy dzieci w klasie też nie ma. Więc skąd przyszedł wirus, Aisha?
Ze szkoły!
<laughs> Trzęsienie ziemi! Jeżeli trzęsie się kamera, to nie ja, to Elias.
Zobacz. O, paznokcie.
Stara dama. Tak, tak, tak.
Żółty jest.
Opowiedz nam o wszystkim. Życzymy wszystkim miłego dnia.
Czy wszystkim miłego dnia?
Co ma jeszcze?
I chorujcie.
Tak, i nie chorujcie. Piszcie, co u was jest ciekawego, co nowego. Czy nie chorujecie? Mam nadzieję, że nie. Tak, tak. A właśnie, co było z łóżeczkiem? Opowiadam, co się stało z łóżeczkiem wtedy. Z rana, jak się obudziłam, to myślałam, że ono jest całkowicie złamane. A się okazało, że mąż po prostu nieprawidłowo <laughs> zmontował łóżeczko. Teraz jest wszystko ok. Ale właśnie wtedy w nocy u nas było takie przemieszczanie się. To w łóżku leżał Eliasek, później jak go karmiłam, to przełożyłam go na inną stronę, czyli na moje łóżko. Maja poszła do jego łóżeczka. I właśnie z rana, gdzieś o 4 nad ranem, Maja mnie obudziła i mówi, że ona obudziła się na zjeżdżalni. Ja tak nie zrozumiałam od razu, o co chodzi. Patrzy Maja, leży właśnie jak na zjeżdżalni i mówi, że to jest zjeżdżalnia. A się okazało, że po prostu to miejsce środkowe, które jest do leżenia, ono po prostu było źle zamontowane i spadło. I razem z nim Maja. To znaczy Maja obudziła się, Maja nie płakała, Maja po prostu spała. Jak spała, to ona po prostu leżała na tej zjeżdżalni jakby. I się obudziła już normalnie i mnie obudziła też. Więc wszystko dobrze się skończyło. Też na rączki, tak? Chłopak dzisiaj taki rozgadany. Tak, tak, już zabieram cię na rączki. Eliasek leży na brzusku, tak?
Nie, nie, nie.
<laughs> A jeszcze cieszysz się, że teraz nie chodzisz do szkoły?
Nie.
Dlaczego?
I tam są moje przyjaciółki.
Przyjaciółki są. A właśnie a propos tego, kto u nas gotuje obiady.
Jak zawsze.
Otwórz.
Jak zawsze, tatusie.
Słuchajcie, jeżeli ja czegoś nie pokazuję na filmie, to nie znaczy, że tego u nas nie ma. Filmy nie wychodzą codziennie albo kilka razy dziennie, więc nie możecie widzieć naszego całego życia. Tak, u nas często obiady gotuje tatuś, ponieważ dużo lepiej mu to wychodzi. Tak, Aisha? Co niesmaczne to? Co kupiłaś? Ale ja też gotuję i dosyć często. Aisha, smaczne mama gotuje obiady?
Niam, niam.
Co lubisz najbardziej?
Zupy.
Zupy. Więc mama gotuje też. Nie, tak naprawdę jemy cały czas w domu.
Razem, razem, razem.
<laughs> Razem, tak, razem wszyscy raczej gotujemy na przykład. Nie no, z rana ja gotuję. Z rana zawsze pijemy świeżo wyciskany sok.
A potem ja gotuję śniadanie.
Najczęściej sok jest z selera, jabłka i marchewki na przykład. I już pół godziny po tym pierwszym jakby śniadaniu to jemy albo kaszę na przykład owsianą, kaszę gryczaną, kaszę jaglaną.
A ja gotuję.
I nie... Boże, twoje włosy, widzieliście to?
<laughs> Z rana my nie jemy żadnych kanapek. Piszcie w komentarzach, właśnie, też mnie to bardzo ciekawi, co nasi widzowie jedzą z rana. No wyłącz proszę tą wodę, bo ja nagrywam teraz. Już?
Ty włącz swoją kamerę, ja od dawna jestem tutaj, ja gotuję tu.
Słyszycie to? Ja to nagrywam. <laughs> Mam to wyciąć, czy nie? <laughs> Czy niech ludzie widzą prawdę? Nie, tatuś gotuje teraz <laughs> obiad. Dzisiaj on gotuje, bo ja zajmuję się chorymi dziećmi. Tak jak widzowie chcieli, jemy w domu. Słuchaj, słuchaj, bo ostatnio dużo widzów... O, już maluszek chce spać. Dużo widzów narzekało w komentarzach, że nagrywamy z windy, czyli cały czas gdzieś na zakupach, no nie? Też dużo kto pisał, że jemy gdzieś na mieście. Więc proszę bardzo, nagrywam dzisiaj z domu. <laughs> Zjemy dzisiaj obiad też w domu.
Stop, pauza.
Już ktoś nie chce zjeść. Idę uśpić maluszka. Później zmierzymy wszystkim temperaturę i pokażemy nasz dzisiejszy obiad. Zobaczymy się później. Eliasek zasnął. Tatuś zrobił obiad. Eliasek już obudzony. Bawi się. <laughs> Fajnie? On bardzo lubi tą karuzelę. Tak, maluszku? Zaraz mierzymy mu temperaturę. Niestety właśnie tak wygląda u nas mierzenie temperatury. <laughs> 35,96. Co to za temperatura? Teraz sprawdzimy Maję. Tak, Maję? Jeszcze co wyprawiasz? Patrzcie na Iszę. Ty kolejna będziesz, wiesz? Mhm. Maja, jak się czujesz?
Niedobrze.
Niedobrze. Boli cię coś?
Głowa mnie boli.
Głowa cię boli?
Daj mi pić wodę.
Dobra, zaraz. Zmierzymy temperaturę i przyniosę dla ciebie wodę. Maja, nie, nie rób tak. Ile tam masz, Majka? 36,51. <laughs> Póki co masz 34, 64, 66, 68, 70. Czekamy. Aisha, masz 35, 63. Nie wiem, o co chodzi. Słuchajcie, wczoraj był kupiony ten termometr, więc nie rozumiem, o co chodzi. Wczoraj jeszcze pokazywał, że dzieci mają podwyższoną temperaturę, a dzisiaj już nie ma.
Nie mam temperatury!
Nie, temperaturę masz, ale nie masz podwyższonej. <laughs> Temperaturę to każdy człowiek ma.
Góry, które znajdują się w Polsce, powstały
Aisha odrabia lekcje. To się jej wysłała zadanie.
z gęstych lasów oraz skał trwały liczne pszczoły.
A ty co robisz? Zobaczcie, jak uważnie słucha, co Aisha czyta.
Ja też czytam.
Znajdują się
Maja też czyta książki.
skały.
Zazwyczaj jak ktoś jest przeziębiony, to przyjmujemy większą dawkę witaminy D3. Słuchajcie, już chyba kończymy na dzisiaj. Zobaczcie, Aisha już też chce się zdrzemnąć, tak? Chcesz spać? Idę poszukać, czy mamy jeszcze jeden termometr, bo ten jest jakiś bardzo dziwny. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i zdrowia. Do zobaczenia. Do nowych vlogów. Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa! Aisha, Aisha.